Dokładnie dziś mija 2 lata rządów Platformy Obywatelskiej, Polskiego Stronnictwa Ludowego. I chcieliśmy trochę nie pochwalić się, ale przede wszystkim poinformować wszystkich, czy czytelników, czy telewidzów, wszystkich naszych mieszkańców, szczególnie Przemyśla i okolic, ale również całego Podkarpacia, o tym, co udało się tutaj wspólnie zrobić. Pierwsza rzecz to warto podkreślić, powiedzieć, mamy europosła z Platformy Obywatelskiej, Elżbieta Łukacijewska jest posłem do Parlamentu Europejskiego. Niedawno wygrała wybory. Wzmacnia to nasz region, jeżeli chodzi o wszelkie kwestie związane z naszą bytnością nie tylko w Polsce, ale również w Europie. Druga sprawa to faktycznie Platforma Obywatelska ma w Przemyślu dwóch posłów, Marek Rząsa i Piotrek Tomański. Macie Państwo nas do dyspozycji na wszelkich uroczystościach, spotkaniach. Jesteśmy, mogę to z całą stanowczością stwierdzić, bardzo aktywni, jeżeli chodzi o spotkania, o ściąganie tu premiera, czy ministrów, czy różnych ważnych urzędników państwowych. Było w Przemyślu wielu, wielu naprawdę już tutaj ministrów właśnie i premierów, i premier rządu polskiego, czyli pan premier Donald Tusk. Dzięki temu do Przemyśla ściągaliśmy faktycznie spore pieniądze. Przy okazji tych wizyt zawsze udawało się nam coś dla miasta zdobyć. Takim dowodem było na to, że uzyskaliśmy na przykład 100 tysięcy dla liceum słowackiego w Przemyślu. Myślę, że dużo można by było mówić, ale to, co mieliśmy powiedzieć, jest też również jest napisane. Tutaj dzięki temu, że mamy również panów z telewizji TOI i kolegę, który nas również filmuje, postaramy się troszeczkę jednak o tym powiedzieć. Ja postaram się powiedzieć o jakiejś połowie rzeczy. Myślę, że Marek spróbuje uzupełnić jeszcze. A mamy naprawdę się czym chwalić. Pierwsza rzecz to jest taka, że no chwalić to już mówiłem, że nie chwalić, ale informować o tym, co udało się zrobić. Pierwsza rzecz to jest taka, że ten rząd jest spokojny, Ma dość duże zaufanie Polaków, ale przede wszystkim to jest normalny rząd, normalny, tak jaki chcielibyśmy zawsze widzieć. Jest to zupełne zaprzeczenie tego, co było w koalicji Samoobrony, Ligi Polskich Rodzin i PiSu. Widać, że jeżeli są spory pomiędzy koalicjantem, to tylko merytoryczne. Także życzyć sobie, żeby faktycznie takie koalicje w przyszłości miały miejsce, czyli spokojne i no taki, można powiedzieć, normalnie funkcjonujące koalicje. Jeżeli chodzi o to, co udało się zrobić jeżeli chodzi o politykę zagraniczną, to w tej chwili wzmocniliśmy naszą pozycję w Unii Europejskiej. Mamy szefa Parlamentu Europejskiego. Profesor Buzek jest naszym przedstawicielem jako europoseł, ale również jako przewodniczący tego parlamentu. Warto podkreślić, że jeżeli chodzi o politykę zagraniczną, to również w Przemyślu i konkretnie w Medyce na przejściu mamy w tej chwili przejście drogowe i przejście piesze, które jest remontowane. Praktycznie mamy już zielony pas wydzielony dla wszystkich turystów. Mamy również mały ruch graniczny, który pozwala w pewien sposób lepiej przemieszczać granice przez Polaków mieszkających na Ukrainie. I myślę, że to są takie dość konkretne informacje. Mamy również kartę Polaka, prawda? To są takie dość ważne rzeczy. Następna sprawa, co udało się nam zrobić, to dość ważne jest, że Polska jest liderem gospodarczym Europy, czyli mamy największy wzrost PKB w Europie. Niektóre państwa mają nawet 20%, że tak powiem, no stratę, czyli 20%, minus 20% wzrostu PKB, czyli to jest ogromna różnica. Hiszpania, Niemcy, Francja to są kraje potęgi mocarstwa europejskie, a Polska jest od nich kilkukrotnie lepsza, jeżeli chodzi o wzrost gospodarczy. Jeżeli chodzi o nasze decyzje, to wycofaliśmy wojska z Iraku. W tej chwili mamy armię zawodową. Polacy już nie muszą masowo być powoływani do wojska. Są to decyzje praktycznie podejmowane świadomie i na zasadzie no, zawodowej armii, czyli kontraktów. Jeżeli chodzi o Budowę na przykład autostrad, prawda? Budujemy w tej chwili, podpisaliśmy umowy na 1256 km autostrad, czyli jeszcze nie jeździmy po tych drogach, co trzeba dodać, ale faktycznie mamy świetną sytuację, ponieważ wszystkie te umowy są już podpisane, są wykonawcy, będą to realizować.
Trip Connection TEE Trans Europe Express.